Okej, Giżycko. Giżycko świetne miasto. Po pierwsze znaleźliśmy tu wspaniałe miejsce, z którego jest bardzo blisko do wody, bardzo fajny dookoła teren, utwardzony i już stojący salon. Cieszymy się, że tu jesteśmy. Mikołajki, za bardzo turystyczne miasto. Poza tym zawsze możemy z Giżycka pojechać i popłynąć do Mikołajek. To jest niedługa, ale bardzo sympatyczna podróż łódką. W Giżycku mamy bardzo świetną infrastrukturę. Mamy stację paliw, mamy świetną marinę, Ekomarina, w której też nasze łodzie będą stacjonowały. Można przyjść, można przetestować jachty. Mamy świetne sąsiedztwo Wilkasów, gdzie są postawione piękne apartamenty i port, w którym także nasze jachty będą stały. Uważam, że jest to naprawdę dobre miejsce. Poza tym jest prawie w środku szlaku żeglowego, na północ i na południe. W salonie w Giżycku planujemy przede wszystkim sprzedaż jachtów Flipper i dodatkowo jachtów Nimbus. Mamy nadzieję, że w przyszłości zagości tu także Aquador. Przygotowujemy się do tego i myślę, że to będzie też bardzo dobra oferta. Jachty Flipper. Jachty Flipper pochodzą z Finlandii. Finlandia, kraina jezior, Mazury, mała Finlandia. Więc to są doskonałe jachty, świetnie przygotowane na tutejsze warunki żeglugowe. Salon sprzedażowy w Giżycku oczywiście będzie także zajmował się jachtami po sezonie. Będziemy tutaj mieli wspaniałą przechowalnię jachtów na zimę. Będziemy świadczyć usługi serwisowe, usługi serwisowe dla silników, jak również dla małego detailingu jachtowego. Tutaj na terenie Giżycka mamy zaprzyjaźnioną marinę, w której będą stacjonowały nasze jachty. Druga marina jest i znajduje się w Wilkasach. I dalej na południe mamy też jeszcze kilka zaprzyjaźnionych marin, z którymi nawiązaliśmy kontakt. W praktyce jest kilka fajnych miejsc, w których można spotkać nasze jednostki i można je przetestować.
In Eastern Europe, yes, this is the very first showroom, yes. So I'm very proud to be here today. So it's, it's a really fantastic, uh, achievement. I've started a lot of dealerships all around the world. Uh, and I was saying uh, it's essential for a dealer to, to be successful, to have boats to show uh, on the market. That is because people, the customers, want to see and feel and touch the boat. So, so to not have a boat is, is it's not a good recipe, I would say, to, to start that. But it always it comes down to, of course, ambition from, from the person itself. Uh, financial capacity is very important because boats is quite expensive to start with. But then it's also networking, uh, working with advertising, uh, social media, in combination with boat fairs, uh, et cetera, et cetera, to build a story around the brand. And that is something that uh, we can see Piotr, as an example, has done very, very well in Poland and Croatia now as well.